Witam serdecznie. Plan na dzisiaj szczupaki, ale mimo że ten maj dał mi już całkiem fajne ryby, w tym jedną metrową, to jednak ciągle mam taki niedosyt, że nie trafiłem takiego dnia, gdzie było po prostu branie za braniem, branie za braniem. A jako że to już powoli końcówka maja, także czuję, że może akurat dzisiaj będzie ten dzień. No cóż, nic nie zaszkodzi spróbować, ale prawdą jest też to, że z miłą chęcią pojechałbym na metodę. Naprawdę, ciągnie mnie tak na ten kanał, żeby połowić trochę na metodę, ale w ostatnim czasie jest tak niestabilna pogoda, że po prostu, no, wydaje się to dość ryzykowne, w szczególności, że na kanał mam koło godziny drogi, a ta pogoda naprawdę potrafi się szybko zmieniać. Te prognozy pogody dostępne w internecie to w ogóle się nie sprawdzają. Także, no, jeszcze dzisiaj ruszam za tymi szczupakami. Plan jest taki, żeby dzisiaj popróbować na troszkę mniejsze przynęty, ewentualnie na muchy jeszcze, ale w pierwszej kolejności na pewno troszkę mniejsze przynęty, takie około 12, 13, 14 cm. Po prostu liczę na większą ilość brań, nie liczę na jakieś ogromne ryby, aczkolwiek muszę przyznać, że u mnie takie łowienie większej ilości ryb jest nie takie proste z tego względu, że tych szczupaków u mnie jest nie najmniej, ale mało jest takich ryb 50-60 cm. Raczej jak coś się trafia, to powyżej 60 cm albo w ogóle gdzieś poniżej jakieś 40-35, ale to też raczej rzadkość. W większości są ryby takie 60, 70, 80 cm. Zdarzają się 90, no ale jak widzieliście, a kto nie widział, to zapraszam do ostatniego odcinka, zdarzają się też metrówki. Także ja tutaj powolnym dryfem już wpływam na swoją pierwszą miejscówkę, klasycznie ten rożek. W tym miejscu, w tym roku te szczupaki mnie totalnie pokonują. Normalnie nie mam z nimi szans. Dosłownie trafiłem bodajże 1 maja jedną rybkę z tej zatoki, a tak to same brania i same spinki. Jakby się ze mną bawiły. Także liczę, że dzisiaj może akurat coś się uda. Także nie ma co gadać, trzeba działać, bo jak chcę złowić więcej jak 2-3 ryby, no to trzeba rzucać, nie? Zacznę sobie od tej strony, bo jak dryfowaliśmy, to na horyzoncie widziałem tu jakąś grupę ryb. Ciężko powiedzieć, czy to były szczupaki. No raczej nie. Ale może gdzieś tam jakiś szczupak pomiędzy się kręci. Nigdy nie wiadomo, a warto spróbować. Wyjątkowo w tym roku widzę, już tutaj są te wysokie wodorosty, także już troszkę spaliłem, że tutaj wpłynąłem. Aczkolwiek nigdy tutaj ich nie było, a w tym roku wyrosły. Pewnie przez to, że mamy niższy poziom wody, jak zwykle. No szkoda, bo mógł stać w tym szczupak. No ale może jeszcze ta łódka go nie przestraszyła, w szczególności, że jesteśmy z samego rana, słońca nie ma, więc może jak tam jakiś jest, to się jeszcze zainteresuje naszą przynętą.
W tamtym roku właśnie ta technika mniejszych przynęt sprawdziła mi się dość dobrze, właśnie w takiej końcówce maja, więc czemu by nie spróbować raz jeszcze? Nawet mam tą samą przynętę, na którą fajnie, naprawdę fajnie połowiłem w tamtym roku. I to chyba ze 2 albo 3 razy. Tutaj jest taka fajna linia wodorostów, ona idzie mniej więcej no z 10-15 metrów od brzegu, idzie tak sobie wzdłuż. I właśnie gdzieś na wysokości tej linii zdarzają się fajne szczupaki. I to są właśnie takie pojedyncze, wysokie, twarde wodorosty. Nie mam pojęcia, jak one się nazywają, ale my zawsze na nie mówimy właśnie takie wodorosty szczupakowe, ponieważ szczupaki lubią w nich sobie tam, czy ja wiem, czy odpoczywać, chyba czekać bardziej na jakieś ofiary. <laughs> Standardowo samego rana dośpiewa mi kukułka. A to też jest ciekawe, że ja te kukułki zazwyczaj słyszę tylko w maju, jeszcze gdzieś na początku czerwca, a potem już ich nie słychać. Nie jestem ornitologiem, ale co, one potem po prostu już nie kukają? Tylko teraz mają taką ochotę, a potem już mi się nie chce? Czy jak to jest? Z rana nawet jak pakowałem łódkę, widziałem gdzieś jakiś atak okonia. Co prawda no przy samym brzegu i domyślam się, że to jakaś malizna była. Ale no chyba pierwszy raz w tym roku, także miejmy nadzieję, że i szczupaki będą jakkolwiek aktywne. No pogoda jest dobra, przynajmniej w mojej ocenie. Mamy delikatną falkę już od samego rana. Później myślę, że to się jeszcze rozkręci. Do tego delikatne zachmurzenie, które z czasem powinno się zagęszczać, bo na popołudnie jest zaplanowany deszcz. Aczkolwiek wiecie, jak to jest z tą pogodą, już wam mówiłem, u mnie to w ogóle się nie sprawdza. I delikatnie opadające ciśnienie, także no z moich jakichś doświadczeń pogoda fajna, szczupakowa, ale to się wszystko okaże w praniu. Okej, postanowiłem się tutaj zakotwiczyć w całym tym rogu, żeby już nie spływać dalej, nie wpływać sobie na tą wodę, na której spodziewam się największej możliwości na branie. No i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że coś się skusi. Zaraz też troszkę powachluję przynętami. Może na muszkę trzeba rzucić kilka razy. Nie jest źle.
Jest! W pierwszym rzucie. Uła! Uła! No to mucha zrobiła nam robotę tutaj na łączce. Uuu. Ledwo wyczułem te branie. Ho, ho! To jest fajna rybka. To jest fajna rybka. Ulala. Kurde, ej, to jest kawał ryby. To może być 8-9 dych? Już mi wychodzi tutaj. No powalcz jeszcze trochę. Nie? Już? Po prostu? Czekasz, aż cię podbiorę? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurde. <laughs> No to zaczyna się ładnie. No to zaczynamy ładnie. Ula la la la. Ula la. No dzień dobry. O, no tylko patrzcie tą rybę. Jak ona żarta w ogóle. Ale tu ma coś grubego. No, zmierzmy tego pana. No. 8, 8, 8, 9. Ale zobaczcie, jaki tłuściutki. To znaczy, że szczupaki się powoli odpalają. Prawdę mówiąc, to jakbym go tak dobrze przyłożył, to nawet 9 dych dobija. No, ładnie. Fiu, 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 jak to się mówi. Fiu, fiu, fiu. No to otwieramy, kurde. Uff, naprawdę tłustym, wielkim rybskiem. No spójrzcie sami. No coś pięknego. Coś pięknego. Tłusta, zdrowa 90. No. <laughs> No to jedziemy. O, zobaczcie na tą płetwę z tyłu, jak moja ręka. A ja mam kurna prawie 2 metry wzrostu. O, no to mamy to. 90 prawie na otwarcie. Ja cię kręcę. Oby tak dalej, oby tak dalej. W końcu przełamałem złą passę tej miejscówki. Mucha trochę oberwała. O, ale nic jej nie będzie. No, Krzyśkowa robota dzisiaj daje nam rybki. Pierwszy rzut i od razu taka ryba. No ale na takie właśnie łączki, no to myślę, że to jest idealny sprzęt.
Duże, można fajnie powolutku poprowadzić. No i przede wszystkim zobaczcie, to jest wędka do 30 gram, nie? Mucha ma około 25 cm. Ja spokojnie nawet mokrą mogę rzucać, nie? To jest też świetna sprawa, jeżeli chodzi o muchy. Na 7-gramowej czeburaszce sobie tutaj powolutku te wodorosty mogę obławiać. 9 dyszek na otwarcie, no czego chcieć więcej? Znaczy, no dobra, ja mogę wam powiedzieć, czego ja chcę więcej, no więcej ryb po prostu. <laughs> Nie muszą być 90, nie muszą być 80. Nie no, w sumie 80 już by mogły być. <laughs> Ale no, wiadomo, im większe, tym lepsze, ale chciałbym tych ryb złowić więcej. Po prostu. Ale no, otwarcie powiedziałbym, że wymarzone, naprawdę. Fajnie, że ta ryba była widać tłusta, najedzona, także jest szansa, że te szczupaki w końcu się odpaliły, że w końcu, już nawet w sumie po poprzednim wypadzie z tatą było widać, że te ryby zaczynają powoli żerować. I co prawda od tamtego czasu minął prawie tydzień, bo no, pogoda strasznie nie dopisywała, w dodatku no miałem gości, więc no tak codziennie na ryby jeździć też troszkę przesada, więc no jestem dzisiaj, no i mam nadzieję, że uda nam się jeszcze coś z tych ryb dorwać. Jak widzicie, potencjał jest. Początkowy plan był, żeby łowić na małe przynęty, ale może trzeba go zmienić i troszkę na te muchy dzisiaj znowu popróbować. No dobra, myślę, że starczy tutaj rzucania. No jedna konkretna rybka wyjechała, także nie ma co tutaj się rozczulać i trzeba ruszać dalej. W sumie mam ciekawy pomysł. Zanim ruszę na dużą wodę, to tutaj jest taki kanał i zaraz tam jest takie fajne małe jeziorko, które kiedyś dało mi mnóstwo fajnych ryb, ale od 2 lat nie mogę tam złapać więcej jak jednej ryby i to na kilka wypadów. Nie, że popłynę tam i za każdym razem złowię jedną rybę. Dosłownie w tamtym sezonie chyba złapałem tam 2 ryby, jedną zaraz 1 maja i drugą gdzieś w środku sezonu. W tym roku byłem tam chyba tylko raz, także no dam szansę, w szczególności, że jest jeszcze w miarę rano, a ja tam łowiłem właśnie tak w okolicach 6 godziny, mamy za 15, więc czemu by nie spróbować. Także ruszamy na tą małą wodę, na jakieś pół godzinki, no chyba że coś się zadzieje więcej. Zobaczymy. Może na muszkę porzucamy. Lecimy.
Jak widzicie, jestem już na dużej wodzie. No byłem na tym małym jeziorku, no i przyznam szczerze, że troszkę się zaskoczyłem, niestety negatywnie. Oddałem trochę rzutów, obłowiłem takie dwie zatoki, które znam i wiem, że tam pojawiały się ryby, że udało się coś połowić. Zazwyczaj te ryby pojawiały się gdzieś na granicy wodorostów i czystego dna. A w tym roku wszystkie miejscówki, gdzie każdego poprzedniego roku były wodorosty, normalnie nic. Normalnie wyłysiała woda. Nie ma w ogóle wodorostów. Nie mam pojęcia, jak to możliwe. No ale tak się stało. Także jest szansa, że przez to też wyprowadziły się po prostu stamtąd szczupaki. Więc no, poświęciłem tam jakieś 40 minut, no nic się nie zadziało. Także no co, płyniemy dalej. Płyniemy szukać kolejnych miejscówek, w szczególności, że już jednego wędkarza widzę. Także jest jakaś konkurencja na wodzie, więc trzeba gonić na swoje miejscówki, zanim ktoś je obłowi albo zajmie. Także nie gadam, tylko w drogę. Okej, jak widzicie, zapłynęliśmy na zupełnie inną część wody. Słoneczko już wysoko, no bo trochę mi to zajęło. Tutaj totalnie spokojnie, ale to dobrze, nie będę musiał się kotwiczyć. Co prawda, wiadomo, szczupaki pewnie wolą troszkę falki, ale no, chcę połowić troszkę na muchę, więc lepiej, żeby ta łódka nam nie spływała za mocno, ponieważ prowadzenie muchy musi być dość spokojne, dość powolne, więc gdyby był wiatr, to musiałbym się kotwiczyć, a tak może obejdzie się bez. Zapłynąłem prawie, tam za rogiem już jest ta miejscówka, na której mój tata miał branie fajnego szczupaka. Ja wyciągnąłem ostatnim razem metrówkę, więc no co, zacznę troszkę wcześniej, no i obławiamy, próbujemy, szukamy. Na razie zaczynam na muchę, a potem pewnie porzucam jeszcze na gumę, jeżeli nie będzie efektów na muchę. Trzeba próbować. No, włącz się GoPro. Było branie, ale niestety nie udało się wciąć ryby. Ajajaj. Ale bardzo ładne branie. Pociągnął za włoski. Spróbujmy jeszcze raz. Zaraz spróbujemy jeszcze na inną przynętę.
Aż mi się ciepło zrobiło, ale no pusto. Niestety. Znaczy ogólnie to jest ciepło, bo to słońce, przyznam szczerze, grzeje nieźle, ale no ciśnienie mi skoczyło. Szybko zmiana na gumę i może poprawi. Może na węgorza się skusi. Ale branie było przepiękne. Dobrze, dobry znak. Znaczy, że ryby wciąż są aktywne, mimo tego słońca. I to jest praktycznie ta sama miejscówka, gdzie mi siadł ten metr. No, po braniu powiedziałbym, że dobra ryba, no ale nawet nie sprawdzę zębów, no bo na muszce nie zostawi. Może na to się skusi. Jest. Jest. Opa. A, chyba jednak nie aż taka dobra ryba. Ale jest. <laughs> Fajnie, najpierw uderzył w muchę. Na węgorza nie chciał, ale poprawił w gumę. Przynajmniej się dowiemy, co to była za rybka. Ojoj, maluch. Dlatego pewnie nie dał rady tamtego łyknąć. Ale jest, nie? Ale jest. To się liczy. No cześć. <laughs> Ej no, no chodź tu. No chodź tu. No chodź, no nie bądź taki. Za dzióbek złapany. No dobra, wezmę go podbierakiem, nie będę go męczył. Chciałem go wziąć rękę. Jeszcze i tak będziemy długo łowić, więc... Opa. Mogę zamoczyć podbierak. No to rybka numer 2. Mamy godzinę 8, także no jest dzisiaj potencjał na więcej jak dwie ryby. <laughs> To na pewno. Ale myślę, że może być więcej. No, w porównaniu do tych ryb, co ostatnio łowimy, no to maluch, ale i tak nie jest źle, nie? Nie no, kurde, 6 dyszek. Zobaczcie, rybka 6 dyszek. 61, no 61 powiedzmy. Tam przy takich rybach to nie ma co se tutaj walczyć o każdy centymetr. No ale rybka numer 2, fajnie, niech leci. No, także skusił się na muchę, niestety nie dał rady, ale poprawił w taką 12-centymetrową gumeczkę. No i takim cudem rybka numer 2. Lecimy dalej. Opa. Wracam do muchy i próbujemy dalej. Opa.
Powiem wam, że troszkę już zgłodniałem od łowienia tych szczupaków, także pora na śniadanko. Smacznego! Nie jestem pewny, co się właśnie stało. Wydaje mi się, że miałem chyba jakieś delikatne branie, ale w sumie nie wiem. Kurde, nagram sobie powtórkę i zobaczę. Ale jeszcze dla pewności rzucę tutaj na gumę. Kurde, wydaje mi się, że to było lekkie branie, ale nie byłem pewny i tylko tak lekko podbiłem i poczułem opór, jeszcze raz dałem, ale nie, chyba nie było branie. Chyba już mi się coś tam przewidziało. Co? To już dno? Okej. Nie, no to dno już jest. Ale jak to możliwe? Nie, widzę szczupaka. To był szczupak wtedy. Mhm. Odprowadził. To był jednak szczupak. To był jednak szczupak. Tylko tak delikatnie brał. Odprowadził pod samą łódkę, ale chyba teraz już się nie skusi, co? Płynę kawałek stąd i obrzucamy jeszcze chwilę tu. Może damy radę go na coś skusić. Nie był jakiś ogromny, no ale tak pod 7 dyszek mógł mieć. Ajajaj, no ale był potencjał na trzecią rybę. Spróbujmy na kanibalka. No, chyba go wystraszyliśmy łódką niestety. No cóż, był potencjał na trzecią rybę, no ale niestety ta nie była skłonna współpracować. No i też trochę przegapiłem te branie, było bardzo, bardzo delikatne. No i rybki się nie udało wciąć. Znowu. Nie wiem, czy go widzieliście, <laughs> znowu wypłynął. Skubaniec. Niby się interesuje, ale nie może się przekonać.
Jest znowu, no co jest grane? On tu cały czas do tego wypływa. Czekajcie, spróbuję jakiś inny kolor. Spróbujmy na taką żółtą z różowym. No, namocz się. O, elegancko. Elegancko. No specjalnie to robi, żebym ja tutaj łowił i marnował czas, a on będzie co chwilę mi odprowadzał i tak, a nie dla psa kiełbasa, nie? <laughs> Ej, cwaniura. No ale na ten kolor już nawet nie odprowadza. Założyłem z powrotem fioleta i rzucamy dalej. No nie udało się na nic skusić tego szczupaczka. Odprowadzał, odprowadzał, ale drugiej szansy mi nie dał. Szkoda, no ale co zrobić? Trzeba szukać dalej. No, tu już nam się powoli jakaś falka robi, jakiś wiaterek. Okej, dotarliśmy na kolejną moją miejscówkę. W tamtej części jeziora niestety nic już się nie zadziało. Także odpuściłem, przypłynąłem się z powrotem na tą stronę spokojniejszą. No i tu taka fajna zatoka, gdzieniegdzie są takie wystające fajne wodorosty. No i liczę, że między nimi gdzieś będzie się chował właśnie szczupak. No niestety wychodzi na to, że chyba pogoda nam odcięła te rybki. No troszkę się wiatr uspokoił. Te słoneczko co chwilę się pojawia, troszkę gryzie tą wodę. No i szczupaki chyba po prostu odpuściły, no bo już od dobrych 2 godzin, no nawet dotknięcia, więc no pierwsze dwie rybki siadły ładnie, trzecia już tak niby chciała, ale odprowadziła, ale niekoniecznie. No i wychodzi na to, że na tym koniec. Kolejna miejscówka tak naprawdę obrzucana, no i słabiutko, słabiutko. No trochę szkoda, dwie ryby to wciąż mało, także skoro nic tu się nie zadziało, no to trzeba płynąć dalej. Myślę, że jeszcze na jedno miejsce zajrzymy, no i jak nic, no to będzie trzeba się po prostu zawijać, ale zobaczymy. No i ostatnia miejscówka, jaką planuję sobie obłowić, to jest tutaj ta zatoka. Zobaczymy. Może akurat, kto wie. Próbować zawsze warto. Jakieś tu szczupaki się zdarzały, bardziej bliżej lata i bardziej gdzieś z otwartej wody. Ale zobaczymy, może gdzieś bliżej brzegu będą o tej porze. No cóż, wychodzi na to, że w tej zatoce niestety też nic się nie zadziało. No ale czuję, że te ryby po prostu zgasiło te słońce. Niestety, jednak jest jeszcze dzisiaj troszkę za mocne, także nie ma co drążyć, trzeba zawijać do domu. Jakby nie patrzył, siadły dwie rybki, w tym jedna naprawdę konkretna. Także no, nie mogę narzekać, na pewno nie mogę zaliczyć tego wyjazdu do nieudanych, ale myślę, że na dzisiaj to tyle. Także przy tej ruchliwej drodze zapraszam Was na kolejne odcinki. Na razie, cześć.